W dzisiejszym odcinku zagram w Minecrafta.
No! God, please, no! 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 No!
Nie no, żartuję. Tak naprawdę w dzisiejszym odcinku zagram na najgorszej jakości w Fortnite. I postanowiłem, że będę grał, dopóki nie zrobię wina. Więc jak możecie się spodziewać, to nie był szybki odcinek i naprawdę musiałem się postarać, żeby to zrobić. Więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, a ja nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. No dobra, zmieniam jakość na najgorszą, no i lecimy sprawdzić. Nie no, tutaj nic nie widać. A może widać? Nie, nic nie widać. I ja mam na takiej jakości wygrać grę. Zobaczcie na miejscówkę, no. Przecież tu ledwo co widać. Tak wygląda pompa, a tak wygląda MK. Nie mam pojęcia, jak ja to mam wygrać, serio. Jak ja chłopa z metra nie widzę. To jest chłop! To jest chłop przede mną. Ja myślałem, że kamień. Dead! Let's go! No ale chłop mnie pakował jak prezent na święta, serio. No ale jakby Fortnite istniał w latach 90., to tak by wyglądał. To w sumie dlatego nie istniał. Przede mną są chłopy. Tutaj jest na pewno chłop. O, wystraszył się. Proszę. Box! Krak! O nie. Ale że co? Zabiliśmy się obydwaj. Czuję się trochę oszukany, szczerze. Bo ja nie wiem, co tam się wydarzyło w ogóle. No i dzisiaj na odcinku mam gorszą jakość na ekranie. No ale jeśli Fortnite będzie mnie tak dymać, no to ja na pewno nie wygram. O! Bielutko. Jak na święta. Bez oporu jak na razie.
Hey Gus, can you bring me the Tabasco? Careful, it's a little hot.
W ogóle grałem już 10 minut na takiej jakości i powiem wam, że trochę mi oczy zaczynają boleć. Na tym się tak ledwo co da grać. Bo to już nie chodzi o to, że nic nie widać. To jest po prostu jak gra w Minecrafta. Halo, jest tu ktoś? Cip cip, kurczaczki. O, przede mną, słyszałem. Bo zauważyć to na pewno nie zauważę. Patrzcie, jaki laser. Ja nie gram na padzie, żartowałem. To przez tą jakość, tak? Normalnie bym trafił. Ale kolega wyjdzie z boksa? Specjalnego listu to ci nie wyślę. No co za koleś, no. Przecież to ja dzisiaj mam być niszczony, nie ty. Gram na padzie! Ja gram na padzie! W końcu trafiłem, let's go!
No tak było.
Nie zmyślam.
Ale szczerze ja tego nie rozumiem. To ja gram na jakiejś jakości, która przypomina Minecrafta, a chłopy ode mnie uciekają. Lepiej mi idzie niż na normalnej jakości. Znalazłem jednego chłopa, pokazałem mu, jak gra się Fortnite w 2021 roku. No i chyba ten pojedynek w telewizji transmitowali, że teraz nikt nie chce mnie podjechać. Zobaczyli, kogo mają na serwerze, no. Ja nie widzę innego wytłumaczenia. Ten odcinek chyba się powinien nazywać, że gramy w chowanego. Przynajmniej krowa jeszcze wygląda jak krowa. Mam nadzieję, że to zdanie miało w ogóle jakiś sens. Wow, wow, jakiego spoceńca spotkałem, no way. Krak? Ale jak przecież gram na padzie. Ha! Przecież ja gram na padzie, mordeczko. A miał nadzieję, że ucieknie. Szkoda chłopaka mi się zrobiło, szczerze. No ale życie jest brutalne, no co ja ci poradzę. Tak wygląda biegnący chłop.
What? Bro, what are you talking about, man?
Siema! Ja fan jestem. Szybka sprawa z takimi ludźmi. Oni chyba już mnie nie lubią. Słabą jakość to mogę mieć, ale L2 nigdy mnie nie zostawi. Co to za ludzie na tym serwerze, no? Jakieś złe wychowanie w dzieciństwie musiało być. Może nie jestem w najlepszej pozycji życiowej, ale ja w siebie wierzę. Zrobię wina. Dla rodziny. Wow, box! I co? Oła. Let's go! Leżysz! Ale w sumie prawie mnie zabił, no. Pro player jakiś. Ale na moim koncie już ponad 5 fragów. Ale tak szczerze wam powiem, jak już gram te 30 minut, to się w miarę da się przyzwyczaić. Krak. Dead. Shiton. A w tym krzaku chłop siedzi, no. I myśli, że go nie widzę.
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty?
I chłop do mnie biegnie. Box!
What? Controller player! That is a controller player!
Krak? Przecież ja niszczę tego chłopa jak chcę, no. Podoba mi się. No i dwie ostatnie osoby. Oby to był win, proszę. Żeby widzowie nie myśleli, że ja frajer jakiś. Tak, wiem, że i tak to nic nie zmieni. Ale chciałem się poczuć fajny, okej? Widziałeś jakieś takie budowanie? No mi się nie wydaje. I tutaj chyba winek, widzowie. Dead? Dawaj, let's go! Mamy wina, ale łatwo. Serio mi lepiej idzie niż na zwykłej jakości. Nie wiem, jak to działa.
Ej, ale co wygrywam, jak wygram?
Jak wygrasz, to buziaczek w czółko.
Nie.
Ja bym chciał, Smarty, myślę, że też. Dobra, widzowie, jest tutaj Sudak. No i może w końcu raz pierwszy raz w życiu wygra, jak gram na takiej jakości. Mam nadzieję, życzę mu oczywiście jak najlepiej w życiu.
Ja tobie też, oczywiście.
O, gnębiony jesteś. Ale to teoretycznie ja... Co?
Bomba na banie, kończyłem balet, wiesz, o co chodzi.
<laughs> Gram na padzie! Gram na padzie!
Nie. Co? Ej, ile ty mi dałeś?
Perczek, skillcheck, Fortnite check, rodzice check, dziewczyna check.
W sumie chyba nie.
No, przegrałem, <laughs> przegrałem.
Jest dobrze, widzu, jest dobrze.
Wow!
Chodź tu.
Jest fatalnie, widz. Nie!
Dobra, to ja pójdę. O kurde.
<laughs> Boję się, Sudak, ojcze. <laughs> Miałem 14 HP.
Nie dam ci.
<laughs> Jestem taki mądry, zapomniałeś. Nie, pomocy. Nie. Nie! Nie! W sensie, jak ty wychylasz, to ja nie widzę. Ja nie widzę wtedy, jak wychylasz, serio mówię. Zlewasz mi się ze schodami. Dobra, w chowanego się bawimy. Mam taką kryjówkę, że przebiegniesz obok mnie i nie będziesz <laughs> wiedział, serio mówię.
Dobra, ale nie strzelaj do mnie, dobra?
Nie, nie będę strzelał, nie ma. Ale ty też, ale ty też.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Nie mogę. Ale udaję, udaję. <laughs> No udaję, musi udawać.
To jest dziwny.
Ty, widziałeś mnie cały czas, tylko oszukiwujesz. On widzowie inaczej nie potrafi. Jak Kepcio.
Ale nadzieję ci dałem.
Co? Chyba widzisz mnie?
Wow. Wow! Nie! Zostaw mnie! O ty szmu.
Uuu, let's go, let's go, let's go, let's go.
O ty szmu. Wszystko okej?
Jest dobrze, dobrze chłopaki robią.
<laughs> Jeden pracuje, trzech patrzy. Wow. A wiesz, że była tam moja ściana i byś mógł mnie niszczyć? O! Cześć! Mam fetysz stóp jak coś. No, w sumie to było dziwne, co powiedziałem. Ale i tak ci niszczę, essa! Łatwo.
Nie, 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 przegrać 3 minuty to wstyd.
Bo jakaś 60 mi ją zbiła. Wow! Nie, to co? Nie podoba mi się ten wynik już.
Gonię, gonię, gonię.
Gonić to możesz sznurówki od swoich butów.
<laughs> Nie, mam na rzepy. <laughs>
Let's go! Nie! <laughs> Ucieka! <laughs> Lamus. Co się stało? Skąd to zwątpienie?
Czy nie wiem, a ty?
Chwila przerwy, napić się wody. Gdzie ty jesteś?
O kur...
<laughs> Coś poszło nie tak. Wow, ale shiton! Gdzie ty jesteś w tym budynku? <laughs> Ale cię oszukałem. Oh!
Nie. Ej, serio myślałem, że jesteś nadal w budynku.
No bo ja mam taki IQ.
No, zerowe.
Przecież...
No.
<laughs> I tak więcej od Kepcia. S! No, jak Kepcia ogląda i płacze. <laughs> O! Box! O kurde!
Let's go!
Nie trafiłem! Gdzie ja celowałem?
Dobra, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ja nie oszukuję. Daj, graj. Daj. Wszystko dobrze, Sudak? Wow! On chciał oszukać!
Nie chciałem.
Z tym Smartiego widać. Dam to do odcinka specjalnie, żeby widzowie wiedzieli, z kim ja gram. Ha, mam HG! Nie! Nie postawiłem! Nie postawiłem!
Wszystko uczciwie wygrane, widzowie. Wszystko na prawilnych papierach.
Chyba kepciowskich w papierach.
No, najlepsze papiery.
Za ojczyznę polską! Jeszcze nie zginąłem, póki my żyjemy! Nie, nie... Ale... Let's go! Let's go! Let's go! 10
Nice.